Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest pochodna funkcji jednej zmiennej, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie. Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablice ze wzorami na pochodne. I rozpoczynamy. Mamy na tablicy przedstawioną funkcję x, która zależna jest od parametru t, czyli mamy tutaj x od t. Jak policzyć pochodną właśnie z tej funkcji? No jak się przyjrzymy, to widzimy, że tu mamy arkusa sinusa niestandardowego, bo y, naszym argumentem jest pierwiastek drugiego stopnia z t do trzeciej, y, czyli jakby to powiedzieć, no pochodna złożona tutaj musi zostać użyta. No więc zabieramy się za liczenie tego zadania, czyli nasze x prim równa się. E, no więc jak się przyjrzycie, to pochodna y, złożona musimy na początku wy, wyeliminować, nie wyeliminować, tylko e, znaleźć najbardziej zewnętrzną funkcję w naszym zadaniu. Czyli jak, jaka będzie to funkcja? Funkcja, która wpływa na wszystkie pozostałe elementy, dając tak jakby ostateczny wynik w tym zadaniu. Czyli to będzie u nas arcus sinus, czyli na początku liczymy pochodną y, z arkusa sinusa, czyli to będzie co jeden przez pierwiastek z jeden minus argument do kwadratu, a w naszym przypadku argumentem jest pierwiastek drugiego stopnia z t do trzeciej, czyli to jeszcze do kwadratu. Razy, i teraz zabieramy się za funkcję wewnętrzną. W naszym przypadku funkcją wewnętrzną jest pierwiastek drugiego stopnia z t do trzeciej, czyli musimy policzyć z tego pochodną. No i jak się za to zabrać? Moi drodzy, ja sobie tu pozwolę zamienić pierwiastek z t do trzeciej na t do jednej potęgi, czyli zamienić pierwiastek na potęgę. I zgodnie ze wzorami, które możecie znaleźć w tablicach maturalnych, czy też ogólnie w internecie, to będzie inaczej t do trzech drugich. I teraz policzę sobie pochodną z tego wyrażenia, czyli to będzie zgodnie ze wzorami na t do n tej, to będą trzy drugie razy t do potęgi n minus jeden, czyli trzy drugie minus jeden, czyli jedna druga. I to jest dalej równe. Mm, tak, trzy drugie wyłączymy sobie przed, razy t do jednej drugiej to jest po prostu pierwiastek z t przez pierwiastek z jeden minus, i jeżeli ja tu t do trzeciej podniosę jeszcze do drugiej, to będzie, moi drodzy, yy, t do, yy, t do szóstej. Ale jeżeli ja podniosę do kwadratu pierwiastek, to mi się ten pierwiastek zlikwiduje, czyli ostatecznie mogę zapisać t do trzeciej. Czyli żeby zapisać to wszystko pod jednym pierwiastkiem, to zrobimy trzy drugie razy t, pierwiastek z t przez jeden minus t do trzeciej. I takim oto sposobem, moi drodzy, policzyliśmy sobie naszą pochodną, czyli w sumie więcej było tych przekształceń kosmetycznych niż tak naprawdę e, liczenia pochodnej. Ja zawsze będę powtarzać, że jeżeli nie czujecie się na siłach, żeby robić przekształcenia, e, to nie róbcie ich, ale dobrze wyliczcie chociaż tą pochodną. E, I cóż, e, zachęcam Was do policzenia razem z nami innych zadań z pochodnych, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, aby mieścili, abyśmy umieścili tutaj jakieś inne zadanie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.